Siema, tu kolejny odcinek z FC 25 Ultimate Team. Dzisiaj wystartowało Futties i zobaczymy, jakie tam są karty i co w ogóle dodali. Zacznijmy od SBC. Zobaczmy, co dodali. To dodali znowu. To paczka była. O, Van de Vena dodali. Ale kocur, jeszcze...
O, ten Van den Ven, powiem ci, że wygląda nieźle.
No.
A jakie tam trzeba mieć, żeby zrobić? Niedużo kart, oni z tymi kartami.
O, no tatuś wątpię, że na tym koncie, ale na tamtym koncie może nas stać.
No wiem. Na tamtym to na pewno.
No. O, Szuker. Szuker. A ten ile ma playstyle? Też 4. No i co tu? Paczkę? 8 4 razy 10 było. A jest 8 5 razy 10 już? Jest? Czy jeszcze nie ma?
Dobra, daj dalej. Tam już nic nie ma.
Dobra, tam już...
No dobra.
To było stare. Teraz zobaczmy, bo już powinno być wszystko. Sklepik nie będzie działał takie szybko. O, dostaliśmy jednak paczkę pierwszą od EA.
No to otwórz.
Od EA. Dobra.
O!
Coś tu jest. Co to jest?
Ale nie cieszmy się na razie. SP, Norwegia.
To futties to wszystkie tata jak coś karty.
Odegaard.
Ale ja nie wiem jaki w ogóle.
Odegaard. Odegaard ci mówię.
No.
Zwykły. I ktoś tam jeszcze jest.
Vitinha? Nie.
Nie, Sans.
Verratti chciałem powiedzieć, a nie Vitinha.
Nie, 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 nie.
<gasps> O.
O! Hernandez. Ale 9-1.
Taki.
Chyba że w ewolucji coś tam się z nim da zrobić, Kuba.
O nie.
Można sprawdzić, nie?
Może. A taki to jeszcze słaby. Też słaby.
No wiem, wiem.
Wiesz, to futties to wszystkie tata karty jak coś. Jakbyś nie wiedział. Ale powinieneś wiedzieć. Czekaj, z takiej nawet paczki coś może wylecieć.
Spróbuj. Możemy pootwierać sobie to.
Dobra. Tworzymy, bo czemu nie, no nie?
No otwórz, dlaczego nie? Tak.
Te kosiarki to tam jakby jakieś herby, no to nie. Ale inne to.
No i co tam jeszcze jest?
To.
8-4 plus? No pokaż.
No, może. Nie.
Ale wątpię, żeby to coś wypadło z tego.
Ta. Z tego to chyba nic nie wypadnie, tata.
O, lipa, lipa. Jak są, to można otworzyć.
A tych kosiarek lub te herby to nie. Tamte już w ogóle są słabe. A, szkoda, że nic nie wypadło.
Nic nie wpadło, tak?
No. Dobra.
No dobra.
Dobrze, że ten. Jeszcze nie ten. Nie zatrzymała się.
Dobra. Przemiela, przemiela. Dobra, jakie paczki? O, coś tu jest jakaś.
No ale ile te tysiące?
Aha, aha. Co? Zmienia kształtna?
Wymienna?
Nie, zmienia kształt. A! A. Dobra.
Może jeszcze dołożą jakieś paczki, czy to już teraz jak już wpadły, to już...
Mogą dołożyć, ale... To jest wymienne. Tak?
Mhm.
A.
Ale jak tam, jaki procent jest?
High Fantasy.
Na futties jaki jest tam procent? 1%, tak?
Futties karta 9%.
9%, no to niedużo. Nie? Trochę niedużo, no ale możesz spróbować, zobaczmy.
Można spróbować.
Bierzesz tą, czy inną?
Trzeba transfery. No to.
No to poczekaj, no to nie bierz tej, najwyżej nie wymienię. No dobra już.
<sighs> Tata.
Dobra, niech już będzie. O!
Toty.
Kobitka jakaś.
James. James, tato. A nie, Mid. 8-8.
No to mieliśmy ją w składzie.
To jest wyróżnienie, wyróżnienie toty.
O!
Rudiger 8-9.
Rudiger.
A nie 9-2.
9-2, o, to już tak. Ale do jakby go w ewolucji, może coś by tam z niego wyszło.
Podrasować jakoś.
I coś jeszcze jest na końcu na wypożyczenie futties.
Dobra. Szkoda, że nie mamy tego. Myśmy go. Dobra, może coś jakiś Jamal na wypożyczenie? A. Takie. Czekaj.
Pavard, King.
A. Będzie lepiej. Tak.
Te są na wypożyczenie.
Ta.
Na 10 meczy.
I. O. Tak.
No dobra.
To nie opłaca nam. A te po prostu tak. Kurde. No nawet dobra. Zaraz w SBC zrobimy paczki, bo z tego dopiero będzie leciało dobrze.
Te transfery musimy w końcu tam zrobić, te zadania.
No. O wiesz, dużo pieniędzy będziemy mieli.
Najprościejsza rzecz, trzeba to zrobić.
Dobra. Tak jeszcze możemy i to otworzyć, ok?
No dobra, sprawdź co tam.
Raz się żyje. Dobrze, że mamy te premium, to jest najważniejsze.
O!
<gasps> A, to jest ten, urodziny.
No.
Bo to już myślałem, że futties. Ty też? To będzie ta 9-2 baba taka. Taka szybka. Taka czarna.
Mhm.
O! Wiedziałem.
Mhm.
Haaland 9, 4, 5.
Haaland jest.
Ej, dobra.
9-5, o! Ej, do ewolucji? On będzie, ciekawe, czy do ewolucji on by poszedł.
Lub coś? Sprzedać go?
Ale nawet go do sprzedania?
A ile on kosztuje?
O. Zobacz, ile on kosztuje.
Tak. Pululu, jak strzelił. Pululu. Ej, dobra, to dało, no nie tata?
Dobra, a... No. Ciekawe, ile wart jest ten Haaland jeszcze.
Czekaj.
Gerard. Gerarda dawaj.
Ale tego nie będziemy grali. Ale tak. Czekaj.
Weź do klubu te karty, żebyś nie stracił.
Dobra, wziąłem i to sprzedam. Dobra.
Dobra.
To tworzymy tą.
No niech będzie ta, dobra, no niech będzie. Słabo.
Ikona.
Ikona?
No.
Jaka? To?
Maradona. Messi. Nie.
Nie, kto to jest? Riquelme? Nie. Ale to MLS?
Co? A, koszta.
Costa.
<laughs> Lam. 9.
No dobra.
No. Dobra. Może być. Znowu ten pik, Boż. Po co oni to dają, jak nic z tego nie będzie leciało? O, bardziej. No, mam bardzo.
Ej, PO96 LAM.
Ale tata, on kosztuje 80 tysięcy.
Słyszysz? PO96 LAM można zrobić.
Uuu, dobry.
Co?
No.
Dobry, nie?
Mamy 300 tego. Idealnie nasz stać.
No.
Tata, wiesz, ile on kosztuje?
Czekaj, jakie ma jeszcze ten inne pozycje?
Elo, już będę. No.
No, ci powiem.
A tata, wiesz, ile ten Haaland?
A na SPD jakby go wziął?
Nie wiem.
Kogo tam? Poczekaj, poczekaj, nie zabieraj mi pada.
Na PO, bo mamy słabego. Dobra, potem się zastanowimy. O, takie dobre to tam...
Powoli, nie śpiesz. 9-7!
No mówię, że tu trzeba go wziąć.
I tu futties patrz, tak?
Ja bym go tego kupił. Jeszcze? Dobra, czyli SBC. Ararara. Ja chcę tą paczkę. O. To z niej będzie dobrze leciał. Dobra. To co? Nie mamy. <laughs> A nie, Ildiza mamy. Dobra, jednak mamy Ildiza. Lecą już tacy, czy nie lecą? Ciekawe. Ildiz. Było miło, ale się skończyło w klubie.
No ale tego Rudigera wziąłeś w końcu?
Lulu. Nie.
No to zrób go.
Dobra, po tym.
Weź tą ewolucję. 9-7 karta dobra przecież.
Dobra, zara.
Jezus, jak przemula, przemula. Dobra. Szybko. Szybko, szybko. Dobra. Mamy to. Pierwszy skład. A nie, jednak nie. Oj, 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 oj. Haalanda tak to się dało na ławkę na lidera, no nie?
Co?
Haalanda na ławkę, no nie?
No ale ile ten Haaland kosztuje, patrzyłeś?
80 tysięcy.
No ale chcesz go, chyba że sprzedać Nevesa i sprzedać Haalanda, tak?
No. I tam jakieś karty.
I Rudigera zrobić za Nevesa tam co.
To będzie 300 tysięcy, tata.
No, to już by była jakaś tam kasa, nie?
350, bo zobacz, ile my mamy.
No.
41 tysięcy.
No to już...
To zawsze coś.
No bo kogo mamy tam w ataku teraz? Alvareza?
I Martiala. Naprawdę z żadnej A! O! Tata! Trafiłem Luis Figo.
Luis Figo. No widziałeś? Dobra, bierz go do składu.
Futties! Pierwsze...
Dobra, bierz go do składu! Jest!
Tak!
Mamy!
Pierwsze futties! O! Jest!
Dobra.
Inteligencja!
Dobra, super, ale bierz go do składu, żebyś się nie pomylił, żebyś go nie wyrzucił albo nie skwikselował przez przypadek.
O!
Bo zresztą tak masz, że naciskasz te przyciski i bach, nie ma.
Nie, tak jeszcze nie miałem.
Nie?
Dobra, ja myślałem, że nic nie będzie, ale jednak było. Dobra. Dobra.
Ale ten futties też można do ewolucji stawić?
Nie.
Może sprawdzić.
Nie. Nie można. Dobra. Tak. Za tego, no nie?
No jest zgranie. A jakie on ma jeszcze inne te pozycje?
Bogla. Fajnie jakby miałeś PO. O.
Poczekaj, ale style gry... No, to teraz przerzucasz. Aha, ma SPO, PSA. A style jakie ma? Też ma dobre, nie?
Ja bym go na SPO dał, a tu bym dał Bogle.
Mhm. Dobra, bo Bogle ci się dobrze grało na szybkości.
Aha.
A ile ma tempa ten Luis Figo?
9-7.
No to też. A nie.
A nie, a ten 9-6.
Ile ma?
Ten też.
Tak samo. No to jak chcesz, no to zostaw go. A kogo miałeś przedtem tutaj na SPO?
Busquets.
A. No tutaj Figo.
Tak.
Dobra, to niech tak będzie.
Masz?
Dobra, patrzymy na rywala.
To mi zajmuje też czasu. Dobra. Zobaczymy, jaki ma skład. Aha.
Dobra, patrzymy na skład.
O, tata.
O!
Tata. Tata.
Dobry skład. Co?
Bellingham, Mbappé.
Dziś możemy cieszyć się
Karty z FUT Champions. Przegram to.
A zobaczymy na razie, no wiesz.
Będzie to
Chociaż...
Ale wiesz, że nie zawsze się wygrywa też, nie?
Ostatnich kilka spotkań wspominają bardzo miło.
Dobra, ładne podanie, jest Hurtig.
W końcu odnotowują serię zwycięstw.
Ładnie tutaj puknęła.
Fani zgromadzeni.
Podanie do Alvareza.
Ależ teraz okazja dla Alvareza.
Martial i mamy 1-0.
Proszę Państwa, strzela gola w pierwszym występie w tym zespole.
Bardzo dobrze. Pierwsza bramka.
To się nazywa debiut. Basza.
Presuj, presuj, ale nie obrońcami. Uważaj. O tak.
Basza.
Bogle się. Dobra, cofnij się. Dobra, twoja.
Naprawdę udana
Wiem, tata.
Górą.
interwencja.
Dobra.
I piłka odbita na aut.
Dobra, Bogle. Podanie do Onila. Bogle.
Figo.
Figo, Luis Figo.
Jest komu podać.
Luis Figo, podanie. Podanie do Martiala.
Ale to by było super.
Chciałem
To nie tak.
No widziałem, no to już było za dużo.
wejść. Nie. Nigdy nie ma dużo.
Kadidiatou Diani. Z piłką Pedri.
Twoja, do Bogle od razu. Puść, wypuść go, o tak. Jest Figo w środku.
Atletico z próbą ataku skrzydłem.
Dobra, pięknie.
Może być ciekawie.
Oddaj.
Nie wiem, jak mu to mam oddać.
Jeszcze.
I rywal zostaje w tyle.
Normalnie po ziemi.
Co zrobi z piłką?
Dobra. Dobra, Figo.
Miejsca.
Jest bramka.
Jest bramka!
2-0. Dobra, na razie.
Jude Bellingham.
Na razie przeciwnik zaczyna nas kontrować.
Kylian Mbappé.
Uwaga, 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 poda, poda albo i nie poda.
Mbappé może być niebezpiecznie.
Bramka.
Tak jest! Piłka w siatce!
2-1.
Teraz mają tylko jednego gola straty.
Ilian.
Tania strata.
Podanie do Bogle, jest Bogle. Rozgląda się, komu tutaj dograć piłkę i w jaki sposób. Jeden zwód,
To groźna
Aha!
drugi zwód i
I co?
sytuacja, ale chyba się pogubił i w
nie wyszedł.
Nie, no dobra.
efekcie wznowienie od bramki.
Dobra, próbujemy jeszcze raz.
Trzymują się przy piłce, sędzia stosuje korzyść.
Na razie przeciwnik zaczyna. Ładnie.
Basza. Mbappé.
Mbappé, ładny zwód Mbappé. Uważaj, uważaj.
Może teraz wyrównać?
Dobra, i wybronił Neves.
Tak powinien wyglądać czysty odbiór.
Okej.
Ależ technika teraz.
To jest Figo. Spróbuj Figo sam. Tak, dobra, jeszcze.
Odbiór piłki w takim miejscu robi Niesamowita historia!
Strzelaj. Jest bramka i jednak opłaciło się przytrzymać się.
Kolejne trafienie debiutanta!
Zaatakować Luisem Figo.
To rośnie nam nowy dominator.
Zaczekać chwilę i... Dobra, presujemy. Pressing, pressing, pressing.
Pedri.
Już zakładaj pressing. Jeszcze jeden, jeszcze. Nie daj mu tu pograć.
Kylian Mbappé.
O tak, pięknie Bogle przejął.
Strata teraz.
Jest Martial u góry. Dobra, super. Aj. Dobra, ale jest twoja.
Niepotrzebnie.
Jeszcze, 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 jeszcze Carpenter. Aj.
A.
Uważaj na kontrę. Dobra, twoja. Masz Hurtig na górze, dobra jest.
Ale zagrana niebezpieczna piłka.
Spokojnie tym Martialem.
No właśnie o to
O.
Nie tym razem.
chodziło, myślałem, że wpadnie, ale spoko, jest 3-1, na
Świetna interwencja.
Tak, już myślałem, że
spokojnie.
Chciałem szybko, bo nie miał obrońcy.
strzeli drugą bramkę, ale piłka nie chciała trafić do siatki.
A jest Neves, podanie do Alvareza,
Zobacz.
Gol!
piękna techniczne uderzenie.
Umieścił piłkę w siatce.
Alvarez. Dobra, na dół do Bogle masz. Albo tu masz Figo,
Śmieszne.
Luis Figo.
dobra, z Figo przykiwaj. Puść go, puść go, puść go!
Po! I po!
Prostopadłe podanie.
I po!
Szansa.
I po!
I uderz!
I po!
Jest! 5-1, ale pięknie, piękna akcja.
Kolejna bramka.
I pu, pu, pu!
Odjeżdżają na 4 gole.
I pam, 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 pam.
To się nazywa deklasacja.
Będzie teraz się chciało odegrać, coś spróbuję strzelić jakiegoś gola na pewno.
Bellingham przy piłce.
Bellingham, uważaj, uważaj!
Bellingham może...
No, mówiłem.
To mu dam strzelić.
5-2.
To jest gol!
Widzisz?
Wiem, widzę, nie jestem ślepy.
Zmniejszają niezmiary
Pomóż tam w obronie. O tak, już będzie dwóch w obronie, a nie jeden. Bardzo dobrze. Pilnuj go. O, widziałeś dobrze. Dobra, teraz spokojnie, Bogle się spóźnił. Teraz uważaj, twoja na dół.
Kylian Mbappé. Mocne wejście.
Podałem na dół, przysięgam.
Dobra, uważaj, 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 żeby nie
Przesunę się.
Bellingham może strzelać.
strzelił, uważaj. Kiwał, będzie próbował. Dobra, twoja.
Słowo świetna interwencja
Uważaj, kontruje.
Jo.
obrony klasy.
Presuje nas, uważaj. Czekaj, poczekaj, poczekaj, wyczekaj, nie wychodź.
Teraz dobrze, ma miejsce. No tak, decyzja sędziowska może być tylko jedna.
Kurde.
Karny.
Jak to się stanęło?
Normalnie, no karny jest. No i gdzie strzeli? Prawy róg. Prawy.
Lewy.
Lewy.
Tak jest!
Kurde, mówiłem, że lewy.
Trafiony, zatopiony.
Nawet się nie
Pewne
Dobra,
ruszył.
uderzenie z 11 metra.
dobra, 5-3. Dobra, spokojnie.
Piłka w siatce.
Nie straćmy tego.
I trafi.
Uspokój się.
Kurtuła, czemu się nie ruszyłeś?
Uspokój grę.
Dać trochę pograć przeciwnej drużynie, przegrupować się, zacieśnić szyki. Tyle, że bieganie za piłką jest bardziej męczące niż bieganie z piłką, więc na dłuższą metę to może nie być taki dobry pomysł.
Ta twoja. Ta jest Bogle.
Wróćmy na boisko, bo tu może być ciekawie.
Jeszcze jedno podanie. No i ładnie, Luis Figo, mamy to.
Figo! Hat-trick w debiucie!
6-3.
Strzela trzecią bramkę.
No jak ten Figo się gra?
Rozwiewa ostatnie wątpliwości, co odrobinę spudłowała.
Dobra.
Dobra, ma Carpenter.
Alvarez
Pares, ja ładnie czaruje, próbuje się uwolnić.
jest przy piłce.
Ładnie wchodzi Hurt po lewo, ale podanie do Martiala, Martial i kolejna bramka.
Może rozprowadzić tę akcję. Co teraz zrobi Martial?
Bye, bye!
No i chyba jest rage quit, tak?
No. Zrobił.
No dobra.
Kraj, kraj zrobił.
Dobra, kolejne zwycięstwo. No i co? Myślę, że będziemy...
Kończyć.
Tak.
Dobra. To na tyle.
Dzięki.
Było miło z wami.
Pamiętajcie, zostawiajcie subskrypcję.
Żeby was nie ominęły kolejne odcinki.
Dokładnie. A my postaramy się na coś fajnego dalej tworzyć dla was.
Stawiać.
Dobra, cześć.
No.